Cześć, witam w kolejnym odcinku serii Wojtas Podróżuje Wygodnie. W dzisiejszym odcinku Aston Martin D B dziewięć E Fiat Bravo. dziesięć dwadzieścia. W dzisiejszym odcinku, jak już mówiłem, Fiat Bravo. dwa tysiące dziesiąty rok i tu jest fajnie, bo ten samochód ma przejechane czterdzieści siedem tysięcy pięćset. Od nowości przez trzynaście lat zrobił tylko czterdzieści siedem tysięcy. Produkcję Fiata Bravo zaczęto w dwa tysiące siódmym, zakończono w dwa tysiące czternastym. W dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy lift. Nadwozia Fiata Bravo mieliśmy tylko jedno pięciodrzwiowe, nie było ani trzydrzwiowego, ani tam coupé, sedana i tak dalej. Oczywiście długość tego samochodu jest cztery tysiące trzysta trzydzieści sześć milimetrów. Każdy samochód musi mieć ubezpieczenie, nawet Twój. Jeżeli chcesz wykupić tanie ubezpieczenie, wejdź w link w opisie, swoje dane, dane swojego samochodu i wyskoczy Ci najtańsze ubezpieczenie dla Twojego pojazdu. Na przykładzie tego Audi R S sześć pięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Wydaje mi się, że to jest bardzo tanio. A żeby było tego mało, sto pięćdziesiąt złotych do trzydziestu dni trafi na Twoje konto. A żeby jeszcze tego było mało, dostaniesz link polecający, z którego wyślesz komuś, koledze, żonie, znajomemu. On skorzysta z Twojego linku, on dostanie sto pięćdziesiąt złotych, a na Twoje konto trafi pięćdziesiąt złotych. Także wchodźcie, oglądajcie, a pełną listę jak to zrobić macie też link w opisie, jak myśmy to zrobili. Także wchodźcie, myślę, że warto. Silnik, jaki był montowany w Fiacie Bravo, był dziewięćdziesięciokonny, szesnastozaworowy, zwykły silniczek bez turbinki. Tutaj mamy jeden cztery sto dwadzieścia koni na turbie. Był też sto pięćdziesięciokonny T-Jet i był stuczterdziestokonny wersji poliftowej Multi R. Również też były silniki diesla. Mieliśmy silnik tak jeden sześć, sto pięć i sto dwadzieścia koni, jeden dziewięć, sto dwadzieścia oraz sto pięćdziesiąt bodajże oraz dwulitrowy sto sześćdziesiąt pięć koni, który miał do setki osiem dwa, osiem cztery, coś w tych granicach, także dosyć już żwawy samochodzik z tym silnikiem. Benzyniaczek jeden cztery, sto pięćdziesiąt koni, też gdzieś tam koło osiem i pół sekundy do setki, a diesel chyba osiem dwa dokładnie, ale tu mogę się o dwie, trzy, cztery dziesiąte sekundy pomylić. Także no silniczki fajne, nadawały się do gazu, benzyniaczki praktycznie bezawaryjne, wszystko tam, znaczy bezawaryjne, mało awaryjne, wszystkie się nadawały do gazu. Wiadomo, im jak jest turbina, to gdzieś turbo i również mieliśmy w tych nowszych poliftowych już zamontowany dwumas, także no gdzieś tam jakieś te droższe eksploatacje. Fiat jak to Fiat. Eksploatacja tego samochodu nie jest droga, rozrząd, koszt w granicach, nie wiem, osiemset złotych z robocizną. Rozrząd bardzo prosto jest do wymiany, nie jest jakoś tam, e, czasochłonny, tylko po prostu no, robi się jak w normalnym samochodzie, nie jest to skomplikowane. Koszty części eksploatacyjne tak do Fiata Punto, czy tam nie wiem co w tych czasach jeszcze było za Fiaty, Sedici był. Także no nie jest to drogie.
Tutaj mamy fajną wersję, bo to jest wersja Sport. Mamy siedemnastocalowe felgi, w niej ona jest troszkę chyba niższa i oczywiście środek jest dużo ładniejszy, wstawki mamy takie, także to bardzo ładnie wygląda, fajnie się komponuje. Felga siedemnastocalowa, przepraszam, dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści pięć R siedemnaście, także już to dosyć fajnie wygląda. I ta felga, powiem Wam, kiedyś jak ten samochód był, bo pamiętam go od nowości, jak Arek go zakupił, to ta felga mi się wydawała duża, a teraz po prostu mi się te felgi opatrzyły. Wtedy na dwa tysiące dziesiąty rok to wydawało się to są duże, a teraz normalnie, ale ładnie, nie wyobrażam sobie go na, na piętnastkach, także bardzo fajnie to jest komponowane, ładnie, ładna ta felga jest, stylistyka tego autka jest naprawdę bardzo fajna. Fiat Bravo zastąpił oczywiście Fiata Stilo. Stilo jakoś było dobrze wyposażone, one były, ale one były zbyt drogie, one się nie przyjęły. No i teraz one już praktycznie są wszystkie zgnite. One podłóg nie mają, także Bravo jest dużo lepiej wykonanym samochodem, dużo fajniejszym według mnie. No oczywiście stylistycznie jest nowszym, tak? Już jest gdzieś to nawiązanie do, tak jak zaczęliśmy na wstępie, do Astona Martina. Fiat Bravo jest droższy dużo od Fiata Punto, czy od Grande Punto nawet, ale według mnie jest większy, no jest większy, jest ładniejszy, także no też za coś, coś za coś płacimy. Wydaje mi się, że warto, bo jest dosyć dużym samochodem w środku, wszechstronnym, no i bagażnik też jest duży, co zobaczycie później. Także co, no idziemy do wnętrza, zobaczymy, jak to wygląda. Wnętrze Fiata. Wiecie, co Wam powiem? Ostatnio się właśnie zastanawiam i sprawdzam to, jak się wsiada do samochodu. Bo to jest y, niby oczywista rzecz, do samochodu się wsiada wygodnie. Nie, nie jest oczywistą rzeczą. Do niektórych samochodów można tu uderzyć głową przy, przy wchodzeniu, przy wychodzeniu. Co mi się pierwsze rzuca? Bardzo duży słupek A. Wam powiem, że B. No i C już jest kawał słupka. Także to potem gdzieś w przebitkach sobie zobaczcie, zwróćcie na to uwagę. Szyba jest no malutka, ale mamy pościągane zagłówki. Także tutaj to jest gdzieś na plus. Dobra, ale to po kolei. Wnętrze, ta kierownica mi się podoba, jest fajna, wyprofilowana, ładnie to wygląda wnętrze. Te plastiki też nie są jakoś tam złe. Schowki mamy, patrzcie, jest jeden schowek i on jest drugi, jest dosyć głęboki, wąski, ale słuchajcie, jest bardzo głęboki. Także to też jest, to też jest na plus. Cup holder mamy, to też jest fajnie. Sześciobiegową skrzynię biegów, były skrzynie zautomatyzowane oraz y, manualne pięciu i sześciu.
Spalanie takiego samochodu gdzieś producent podaje około dziewięć i pół litra, no i tak faktycznie gdzieś spala. Na trasie koło siedmiu, koło komina jedenastu nawet, nie? Także ten, to co mówiłem o fotelach, wersja tych foteli jest inna, są jakby takie półkubły, z tymi wstawkami bardzo fajnie to wygląda. Nie mogę powiedzieć, deska rozdzielcza jest bardzo, bardzo sympatyczna. Kierownica, sterowanie radiem, sterowanie komputerem pokładowym mamy z manetki. Te manetki też fajnie, takie solidne, to Wam powiem. Lata to, a lata, ja wiem czy lata tak. Nie, dobrze, jest kierownica obszyta skórą, bardzo fajna, wygodna, tak jakby ta sportowa. Oczywiście to mam ten pakiet sport. Zegary. Wygląda to super. Takie tuby, mi się to zawsze, zawsze bardzo, bardzo podobało. Stylistyka tej deski. Ten samochód ma, no załóżmy, że w dwa tysiące czternastym roku jest ta wersja poliftowa, najstarsza, to ma już dziewięć lat. I on się według mnie w ogóle nie zestarzał, na pewno w środku. Chociaż Fiaty zawsze się ciężko starzały. Popatrzmy na Fiata Punto jeden, to też naprawdę był ładny zawsze samochód. Dwójka już tak może nie, ale jedynka jakoś się nie zestarzała. Także uważam, że są bardzo fajnym samochodami i Fiaty oczywiście pod względem stylistycznym. Deska naprawdę bardzo fajnie. To wszystko tu schowek jest dosyć duży, bardzo duży bym powiedział. Cup holdery jak mamy, mówię, tutaj jest też schoweczek, kieszenie boczne. Dosyć, dosyć Wam powiem, no wąskie, to nie można powiedzieć. Tutaj z przodu jest taka jedna, tam jak coś wpadnie, czuję do końca, to naprawdę ciężko. Także kieszenie boczne dałbym bardziej na minus. Tu z boku mamy oczywiście tę przebitkę, zobaczycie, sterowanie lusterkiem, dwa przyciski, z tyłu muszą być korby z tego co widzę. Czy mamy lustereczko? U kierowcy jest, a u pasażera też jest. Także nie ma biedy, by ktoś to powiedział, przecinek biedę. Podłokietnik jest regulowany? Powiem Wam, nie jest. Nie jest, jest wysuwany, ale z tego co widzę, nie jest, nie jest regulowany. Także tu do tych biegów gdzieś tak se siądę, no to jakbym się oparł. Może bliżej jakbym usiadł, słuchajcie, sobie przestawię ten taborecik, fotel. No nie, ten podłokietnik tutaj jest taki, tak bardziej, no ale tak nie jeździmy, no nie. No ten podłokietnik troszkę mógłby być regulowany, wyższy, to by było to na pewno wygodniej. Jak bieg na szóstym, no to już prędzej gdzieś to jest, no mógłby być troszkę regulowany, to to gdzieś tam na minus tego samochodu. Tak mówiłem, ten samochód jest z małym przebiegiem, czterdzieści siedem tysięcy przebiegu od nowości i ma tyle, bo pierwszy właściciel tego samochodu, tak? Ma go Arek od nowości, praktycznie jeździ nim od no samego, nie praktycznie, tylko jeździ nim od samego początku, czyli jeździ nim już od trzynastu lat. Jeździ, to chyba za duże słowo powiedziane, jak ma czterdzieści siedem tysięcy, no ale ma, pracuje, pracuje na miejscu, także do pracy samochodem nie jeździ, tylko gdzieś tam się wyjeżdża, także no to przebiegu też nie ma zrobić, no bo też gdzie i kiedy. I tak, do tyłu.
No i gitara wam powiem. Miejsca spoko. Nie haczę nikomu. Nawet jakbym się rozwalił, to też tak sobie mogę usiąść. Tu mam miejsce. No na głowę mam tak na styk, nawet jak tak się wyprostuję, no ale kto tak też jeździ. No gdzieś tu dotykam czupryną. Tutaj dotykam, ale tu na nogi jest, jest fajnie. O, szybka w korbie. Ale fajnie jest to, że ta korba nie jest ustawiona tak w niektórych samochodach i tu naprawdę ona by nie przeszkadzała nawet, bo daleko to jest, że to się wbija. W Audi A cztery, na pewno w Audi A cztery to wiem, że ta korbka mi się zawsze wbija w nogę i to nie w każdym, znaczy w każdym Audi A cztery, przepraszam, w każdym. Co? Tu mamy regulację nawiewów, fajna taka tuba, ładnie to wygląda, podoba mi się. To nie mogę powiedzieć, co podłokietnika tutaj nie mamy. Zagłówki regulowane, tak jak mówiłem, zagłówki są poskładane, jak one były powyciągane, może Łukasz pokaż, no to to tej szybki nie widać. Ale, ale no jak ktoś jeździ samemu, czy tam, to składa się dosyć prosto, jednym ruchem, czy dwoma trzeba było oczywiście nacisnąć i ten. Nawet ta tylnia kanapa jest wyprofilowana. Patrzę na tą kanapę, to chyba dawno nikt na niej nie siedział. Ona jest naprawdę jak nowiutka. Nic, nic jej nie ma, nie? Tu jest taki, taki meszek. Ciekawe jak to wygląda. Chciałem taką brawę zobaczyć po przebiegu gdzieś trzystu tysięcy złotych. To może by to już inaczej troszkę wyglądało, ale no teraz to wygląda super. Ten meszek taki jest. To nie jest Alcantara, ale coś takiego jest. Ja wiem, to jest bardzo miłe w dotyku. Taki misiu, ale nie taki do końca. Nie wiem, jakby to odpisać. Cykl łapki mamy oczywiście. Oświetlenie tyłu też jest, to też jest fajna rzecz, wbrew pozorom. Mówię, miejsca jest dużo. Tunel środkowy, patrzcie, też nie jest za wysoko. To zaraz zauważyłem. Ten tunel środkowy nie jest za wysoko. Siądziemy na środku. No tu jak na środku, ale też wam powiem, siedzę sam, także mnie może tu ścisnęli, no to tu już by było trochę gorzej. No ale w którym aucie kompaktowym mamy wygodnie. Wżłobione są te fotele i to też jest fajne, że mamy tutaj wżłobienie, bo jakby tego nie było, no to tu by mi się źle siedziało, a tak jest to schowane, jest to na plus. Idziemy do bagażnika. Linia tej listewki bardzo fajnie, podoba mi się to. Jest to ładnie zachowane. Super, także bardzo ładnie. Dobra, idziemy do bagażnika. Otwieranie bagażnika dziwne jest dla mnie, bo otwiera się jak przyciskamy, wciskając ten przycisk i musimy sobie tu wziąć. Ale czy damy radę otworzyć za to? No tak wam powiem, że ciężko. Bagażnik jest bardzo duży. Nie wiem, czy nie jest większy niż w Golfie. tysiąc sto siedemdziesiąt litrów, sto siedemnaście, ponad tysiąc sto po rozłożeniu.
czterysta litrów, jak są fotele złożone. Tylko mówię, wadą jest to, że jest bardzo niski próg załadunku i jak mamy tutaj coś, czy choćby tutaj do tej gaśnicy fajnie to jest zrobione, gaśnica i trójkąt tam jest, to dosyć daleko trzeba sięgnąć. Przy moim wzroście ubrudzimy sobie spodnie, nogi, czy co tam mamy. Nie, bagażnik fajny, pod spodem koło także butla by weszła. I co jest fajne na plus jeszcze, że można było te Fiaty Bravo kupić od razu z instalacją gazową, jak były nowe. I to chodziło, i to jeździ. I one miały fajnie już poustawiane, bo wszystkie na, na komputerku mieliśmy nawet spalanie gazu, także to też jest, też jest fajne. Klapa dosyć ciężka. Chociaż klapa nie jest ciężka, siłowniki są też niewybite, to też co ja mówię, także siłowniki są, są jak nowe, no to się też ciężko dosyć otwiera. Wyposażenie tego Fiata Bravo, no widzicie, bardzo fajne, bardzo fajne te fotele. Ceny, ja wiem, cztery lata, trzy do tyłu, z roku dwa tysiące siódmego roku, można było, wiadomo, już takie troszkę zmęczonego, ale jeszcze na chodzie, osiem dziewięć tysięcy. Dzisiaj patrząc, do filmu przygotowując się, patrzę, najtańszy czternaście chyba i pół tysiąca, najdroższy tam gdzieś koło czterdziestu, z przebiegiem ten ma czterdzieści siedem tysięcy, tamten chyba czterdzieści dwa tysiące, z dwa tysiące dziesiątego roku również był, trzydzieści dziewięć tysięcy, także za trzynastoletni samochód trzydzieści dziewięć tysięcy, tylko samochody poszły w górę. No i też samochód nie jest zniszczony, nie jest porysowany, nie jest jakoś obdarty, nie jest bezwypadkowy, no to też chyba warto, nie? Wyposażony też bardzo fajnie. Mogliśmy mieć wersję również City, wspomaganie tej kierownicy to też jest fajne, ale chociaż nawet bez tego, bez włączenia tego przycisku dobrze się tym kręci tu na trawie, tak żeśmy go przestawiali na dwieście dwadzieścia pięć oponach, też to dosyć fajnie, leciutko chodzi. W wersji wyposażenia było chyba dziesięć nawet, dokładnie jakieś Easy, Pop, Sport, Dynamic, nie jest w stanie zapamiętać. Silnik jeden cztery, polecam bardzo, tak samo jeden dziewięć diesel czy te jeden sześć spalania, myślę, że poniżej pięciu litrów. Ten jeden dziewięć J T D sto dwadzieścia koni, no to silnik znany, montowany nawet w innych markach. Ten silniczek sobie jeździ, pyrka, tyrka, działa bez problemu. Powiem Wam, że to nawiązanie do tego Astona Martina, bardzo fajnie to wygląda, nie wiem, mi się to podoba, zawsze to jakoś tak przypomni. Tutaj jest ładny, czarny. Co wiem, że te znaczki się też bardzo, bardzo ścierają przy większych przebiegach, te znaczki się gdzieś wycierają. Ale patrzcie na te lampy, się odsunę. Jakby tak troszkę go obniżyć, to może. Nie no, widać, to naprawdę widać tą stylistykę. Nie wiem jak wy, ale ja to gdzieś tam widzę. Do dwudziestu tysięcy lub w okolicach dwudziestu tysięcy znajdziemy na pewno fajnego Fiata Bravo. Z przebiegiem tam dwieście czterdzieści tysięcy, dwieście, sto osiemdziesiąt może.
Fajna alternatywa, duży samochodzik, ładny. Białe też bardzo ładnie wyglądają. Chociaż kolory one były różne, też taki fajny, pamiętam, wiśniowy był, on się fajnie w słońcu mienił. Uważam, że fajna alternatywa dla Golfa. Cenowo są podobnie, rocznikowo Golf piątka no będzie starszy, no bo Golf chyba zakończono w dwa tysiące ósmym, dziewiątym roku, a te były produkowane do dwa tysiące czternastego. Podsumowując, dla kogo ten samochód? Dla każdego. Dla młodego, starego, kobiety, mężczyzny. Myślę, że żaden by się nie wstydził jeździć. Ani kobiecie by nie było głupio, że jeździ męskim samochodem, ani mężczyźnie, że to jest babski, bo ten samochód jest naprawdę fajnym, dosyć dużym, kompaktowym samochodem. No i co? Tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dziękuję Markowi za wypożyczenie samochodu. Pozdrawiamy go. Do następnego odcinka. Cześć!